Żuk bombardier, czyli robaczek, który sra żarem. Chociaż może się wydawać niewinnym insektem, <laughs> uważajcie, bo jego spierdolina może wyżreć wam gały. Ta niebezpieczna odwrotna lewatywa żyje na terenach Europy, Azji, obu Ameryki i Afryki. Po łacinie nazywa się Brachinus, po brainrotowemu Żukini sralini. Dorośli, którzy nie wiedzą, co to znaczy po brainrotowemu, nie musicie tego wiedzieć, zaufajcie mi. No a dlaczego się nazywa bombardier? No bo lubi bombardować. To tak jak ja bym się nazywał piwocyc. I chociaż mierzy od 5 do 15 mm, ma ekstremalny system samoobrony, zwany krawsraka.
Strzelam z dupy kwasową spierdoliną. Blizny na mordzie nigdy ci nie miną.
W obliczu napastnika potrafi kamszotować kwasowym wrzątkiem. Co kermitku, z parzącą sraką w gębie nie takie pyszniutkie. A jak się dzieje, że nie wybucha od tej swojej nitrosraczki? Zawiera w sobie dwa magazyny. W jednym jest mieszanina hydrochinonów, a druga nadtlenek azotu. <laughs> Co on, kurwa? Auto ze szybkich i wściekłych? No i tuż przy ujściu zwieraczy te dwie substancje mieszają się i dochodzi do silnej reakcji egzotermicznej. Ta sraczka może mieć temperaturę nawet 100 stopni Celsjusza, więc no, możecie zaparzyć herbatę. Dla tych, co nie rozumieją chemii, wytłumaczę po boomersku. Widzicie? Tu Jarosław Kaczyński sam. Nic się nie dzieje. Widzicie? Tu Roman Giertych sam. Nic się nie dzieje. A tutaj <laughs> razem i rozpierdol. Na dodatek ten żuczek ma niesamowitego aimbota w celowaniu tym żrącym szczochem. Trafia zawsze w oczy albo buzię. Panowie, zero sprośnych myśli. No, a jakbyście chcieli więcej takich ambitnych treści, no to oczywiście polecam się zaobserwować.